Dobry wieczór, dziękuję pięknie. O tym pokoleniu wymierającym to, to jak widzicie, nie, nie, nie muszę dowodzić, że tak jest, bo ja sprawdziłem te trzysta kilkadziesiąt miast, w których odbywają się fuckup Nights. Przejrzałem pewnie kilkadziesiąt różnych wystąpień, żeby się dobrze do dzisiejszego przygotować i stwierdziłem, że jestem najstarszym występującym. Więc w tym sensie przyjął, przyjmuję to do wiadomości jako epitafium raczej dla siebie. Takie ostatnie wystąpienie życia podsumowujące, zamiast inskrypcji na grobie, jakie fuck-upy w życiu popełnił, to, to tutaj zostanie to jakoś uwiecznione i dzieci będą mogły się tym chwalić. Pani Kaja podjęła nie tylko tę śmiałą decyzję, zapraszając mnie tutaj w takim wydaniu, takiego najstarszego przedstawiciela fuck-upów polskich, ale również z tego powodu, że zawierzyła była rekomendacji mojej byłej pracowniczki. I teraz ta historia jest dość ciekawa, ona się będzie łączyła z pewnym efektem poznawczym, o którym powiem wam za chwilę. Mianowicie jak moja była skądinąd znakomita współpracownica Ewelina, pozdrawiam, zadzwoniła do mnie, mówi: słuchaj, wiesz co, będę miała dla ciebie taką propozycję, rekomendowałam cię do udziału w fuckup Nights. No to ja najpierw jej podziękowałem, mówię, wiesz, czuję się zaszczycony, a potem długo się zastanawiałem, dlaczego mój były pracownik rekomenduje swojego szefa do udziału w takim przedsięwzięciu. Teraz rozumiem, teraz rozumiem, że to spowodowało, że współpracowaliśmy tylko dwa lata, bo najpierw żałowałem, a teraz rozumiem. No ale to, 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 to nie o tym, słuchajcie. E, chciałem powiedzieć dzisiaj o, o błędach poznawczych w takim sensie, żeby spróbować spojrzeć na nasze życie i na porażki, których dokonujemy przez pryzmat tego, jak myślimy. Błędy poznawcze i stereotypy to jest taki kawałek naszego świata, świata naszego mózgu, który decyduje o tym, jak percepujemy, jak odbieramy, jak czytamy, jak rozpoznajemy rzeczywistość. No i uczymy się pewnego specyficznego sposobu postrzegania rzeczywistości właśnie w taki sposób, że on w pewnym momencie staje się czymś, co określamy mianem stereotypu, czyli wyrobioną ścieżką neuronalnego rozpoznawania świata, rozumienia świata, która pozwala nam w ogóle egzystować i rozpoznawać tę osobę lubię, tej nie lubię, przechodzę na czerwonym, przepraszam, odwrotnie, <laughs> bo to byłby fuck up, przechodzę na zielonym, nie przechodzę na czerwonym i tak dalej, i tak dalej. Te stereotypy i uprzedzenia i takie właśnie uproszczenia, których mózg dokonuje, żeby jakoś funkcjonować, bardzo nam się przydają, rzecz jasna, bo wiążą się z instynktem samozachowawczym, bo gdybyśmy nie mieli ich wyrobionych, no to byśmy zawsze się ładowali na przykład pod jakiś samochód, który akurat nadjeżdża, miast zatrzymać się i rozejrzeć się, czy nie przejeżdża. One jednakowoż, pomimo że nam pomagają, czasami nas ograniczają i ja, ja mam Taką myśl dzisiaj, jako ten najstarszy przedstawiciel fuck-upów polskich, taką mam myśl, że hmm, nie unikniemy porażek, natomiast możemy spróbować w ramach tego rozpoznawania stereotypów i rozpoznawania błędów poznawczych własnych, nie powtarzać tych samych. Ja w ogóle uważam, że to jest sztuka, nie sztuką jest je unikać, ani nawet wyciągać z nich pogłębione wnioski, tylko po prostu je, ich nie powtarzać. No i takie, takie doświadczenia moje, mam, mam ich bardzo wiele. Wypisałem sobie dzisiaj cztery różne hmm, stereotypy i cztery różne błędy poznawcze, o których chcę z wami pogadać. Pierwszy z nich to iluzja wstrząsu. Iluzja wstrząsu to jest taki błąd poznawczy, który pewnie doskonale rozpoznajecie, kiedy sobie wyobrażacie na przykład, że będziecie występowali tak jak ja teraz publicznie, może część z was tak ma, i macie poczucie, że na pewno to się nie uda, że to będzie jakieś przerażające doznanie. Kiedy już wychodzimy tutaj na scenę, to doznanie się kończy, mamy poczucie, że wcale nie było tak źle. No to iluzja wstrząsu to jest właśnie taki błąd, który powoduje, że my wyobrażamy sobie nasz stan emocjonalny w jakiejś określonej sytuacji w zdecydowanie gorszych, czarnych barwach, czy w zupełnie jakiś niewyobrażalnie na przykład zły sposób. Iluzja wstrząsu działa też w inną, w inną stronę i ona się u mnie na przykład przejawia w takich momentach, w których zdecydowałem się trzydzieści trzy lata temu wziąć ślub i miałem takie wyobrażenie, że to będzie najwspanialsze wydarzenie mojego życia i że ja już będę tak niezwykle szczęśliwy. No i wolałem tak pozostać, to znaczy w związku z tym nie rozwiodłem się, jestem cały czas w tym samym związku, bo uznałem, że rozczarowanie, które towarzyszyłoby kolejnemu związkowi, a właściwie dokładnie temu, że ta iluzja wstrząsu oszukuje, byłoby nie do wytrzymania, więc wolę nie powtarzać, zostać w jednym, dzięki temu jestem w stanie jakoś zupełnie nieźle funkcjonować. A wrócę jeszcze do iluzji wstrząsu wiążącej się z tymi wystąpieniami publicznymi. To, to ja pamiętam swój taki bardzo intrygujący fuck up z tym związany, kiedy wydawało mi się, że się nie uda, mimo wszystko się jednak udało. Otóż miałem taki epizod zawodowy jako trener biznesu i osoba, która współpracowała w zakresie związanym z komunikacją marketingową z grupami lekarzy, że jedno, w jednym momencie pracowałem z towarzystwem pediatrycznym i towarzystwem geriatrycznym. I nie byłoby to specjalnie nawet dziwne, gdyby nie fakt, że miałem w kontrakcie dwa wystąpienia na zjeździe Towarzystwa Pediatrycznego i Geriatrycznego w krótkim odstępie czasu. W jednym przypadku byłem umówiony u tych pediatrów, umówiony na to, że opowiem o, o tym, w jaki sposób młodość, a właściwie dzieciństwo jest pokazywane w komunikacji reklamowej czy marketingowej szeroko rozumianej. I oczywiście analogicznie u geriatrów umówiłem się, że będę opowiadał o wizerunku starości w mediach i w reklamie. Tyle, że jadąc do pediatrów, przygotowałem i zabrałem ze sobą prezentację pediatryczną.
I to było o tyle trudne, że zorientowałem się oczywiście w momencie, kiedy wszedłem do hotelu, że jestem nie u tych lekarzy, u których myślałem, że jestem. Gorzej, że nie mam ze sobą tej drugiej prezentacji. To, co mogłem zrobić, to albo zrezygnować z jej wyświetlania, tak jak zrobiłem to dzisiaj, kiedy szesnaście godzin wcześniej napisałem do pani Kai, że się poddaję i nie będę robił dzisiaj prezentacji, ale oczywiście mogłem również zdecydować się na coś zupełnie innego i wybrałem wtedy prezentację tę właśnie geriatryczną, opowiadając ludziom z pediatrii o tym, jak to nieładnie, jak to stereotypowo, jak to niewspierająco komunikujemy w reklamie starość. I w kontrze do tego, wyobraźcie sobie teraz Państwo, mówiłem do tych pediatrów, jak to robicie, jak widzicie to, jeżeli widzimy prezentację dzieciństwa. Fuck up totalny, ponieważ ja bredziłem od rzeczy, to znaczy to było tak kompletnie niepoukładane, no bo nie da się na antytezie oprzeć całej trzydziesto, całego trzydziestominutowego wystąpienia, ale jedyne, co mogłem ofiarować tym ludziom, to dać z siebie mnóstwo entuzjazmu opowiadając o tym i chyba to, co było, co uratowało mnie przed totalną porażką, to było to, że w ocenach były takie oto informacje. Interesująca prelekcja, prelegent bardzo entuzjastyczny, niezwykle energiczny i jakiś tam jeszcze. Więc jedyną rzeczą, którą im ofiarowałem, to była oczywiście nie wiedza o, o, tych, o tym wizerunku um, osób adekwatnych do tego, czym oni się zawodowo zajmowali, tylko raczej entuzjazm. To mnie nauczyło mieć ze sobą zawsze w takiej sytuacji obie prezentacje, pediatryczną i geriatryczną, przy sobie. Podobnie mam ze studentami. Mam taki moment, że pracuję dosyć blisko ze studentami uczelni, która się nazywa School of Form i jest to uczelnia projektują, ucząca projektowania w Poznaniu, dzisiaj już w Warszawie właściwie przenosi się w tym roku. Tam są cztery specjalności. Fashion design, czyli projektowanie mody, projektowanie komunikacji, projektowanie powiedzmy krajobrazu czy obszarów wokół nas, tak zwany domestic design i projektowanie przemysłowe. I bardzo często mi się zdarza, kiedy jestem u nich i mam na przykład cztery grupy w czterech specjalnościach, że nie jestem w stanie się połapać, czy mówię do mody w danym momencie, czy do przemysłowego projektowania. To jest dosyć trudne dla wykładowcy, przyznaję, żeby nie było wrażenia, że kompletnie nie wie, o czym mówi. W związku z tym umówiłem się swego czasu ze studentami w ten sposób, że znalazłem taki obszar rozmowy wspólny dla czterech specjalności. Dzięki temu nie mam z tym kompletnie problemu. Bez względu na to, czy jestem u ludzi od mody, czy od industrial design, to rozmawiam z nimi, prowadzę warsztaty stosunkowo uniwersalne, czyli takie, które pasują do każdej specjalności, a oni to wiedzą. Myśmy się na to umówili, bo ja powiedziałem, że nie jestem w stanie inaczej tego ogarnąć. W przeciwnym razie oczywiście moglibyśmy się spodziewać tutaj dużego fuck-upu.
Drugi efekt, czy błąd poznawczy, o którym chcę wam powiedzieć, to efekt pewności wstecznej. On się tak nazywa, nie wiem, czy kojarzycie, to jest taka sytuacja, w której ludzie mówią, a nie mówiłem, że tak będzie. Na przykład moja żona to ma. To, to jest taki efekt, którym ona się dosyć często posługuje. Gorzej, że moja matka również to ma. I właściwie w jakimś sensie ona zdeterminowała moje myślenie o moich sukcesach i porażkach w ten sposób, że tak do osiemnastego roku życia, dopóki nie opuściłem domu w panice, że nie wytrzymam, słyszałem, a nie mówiłam, że tak będzie, kiedy proponowałem, czy mówiłem o czymś, co akurat wtedy zrobiłem. I ostatni raz usłyszałem to wtedy, kiedy po nieudanym epizodzie trzyletnich studiów medycznych postanowiłem być medykiem. Przyjechałem do domu, powiedziałem, słuchajcie, ja mam dosyć. Jedyne, co mnie interesuje na tej medycynie, to jest parazytologia. To jest taka nauka o pasożytach. Ja byłem niezwykle tym zafascynowany, gdyby w ogóle można było być, skończyć studia medyczne tylko i wyłącznie zajmując się parazytologią, no może jeszcze chemią organiczną, bo ona jest o, pozwala na wąchanie bardzo <laughs> interesujących substancji, pięknie pachnących też, to pewnie bym na tej medycynie był i zajmował się robakami. Natomiast oczywiście tak się nie zdarzyło, medycyna mnie zmęczyła, przyjechałem do, do domu i powiedziałem, że właśnie zrezygnowałem, to indeks, zaliczyłem po trzech latach, nie chcę dalej. No i usłyszałem, a nie mówiłam, że tak będzie. Powiedziałem sobie, nigdy więcej nie chcę tego słyszeć, nigdy nie chcę więcej tak właśnie działać i takich błędów popełniać. W związku z tym potem jeszcze trzykrotnie podejmowałem próby skończenia jakichkolwiek studiów. Skończywszy po wielu, wielu latach wreszcie kierunek związany z czymś zupełnie innym, czyli z finansami, a potem z komunikacją i z psychologią. Więc ta historia, ta historia, nie mówiłem, że tak będzie, ta iluzja właśnie wsteczna była, bywa dla nas czasami bardzo zwodnicza i wiedzie nas do takiego przekonania, że wiedzieliśmy, a żeśmy nie, nie, na przykład nie, nie zapobiegli jakiemuś zdarzeniu. Gdyby Rafał na przykład, gdybyś miał tę iluzję, to podejrzewam, żebyś przewidział, że ten człowiek z południowej Afryki wywiezie tylko jeden samochód i za jeden ci zapłaci. Efekt aureoli bezpośrednio wiąże się z tym, o czym mówiłem w kontekście pracownika. Bardzo długo źle zatrudniałem. Moim największym błędem jako menedżera, popełniam ich wiele, nadal, było nieumiejętność zatrudniania ludzi. Kompletnie nie rozumiałem tego, dlaczego jest tak, że jak z kimś rozmawiam i mam wrażenie, że to jest znakomita osoba, świetna postać, doskonale mi się gada, no w ogóle konie kraść z tą osobą. To kiedy ją zatrudniam, <laughs> to biznes leży, bo my głównie zajmujemy się relacjami. Rozmawiamy, chodzimy na piwo, pijemy kawę, jest taka atmosfera, jest generalnie niesamowicie zajebiście, tylko nie działa biznes. No i w związku z tym mam na koncie kolejny fuck up w postaci bardzo nieudanej agencji Public Relations własnej, którą po czterech latach jej działalności musiałem zamknąć w panice, uciekając przed stadem dłużników.
To zatrudnianie, ta nieumiejętność zatrudniania, rzecz jasna, jakoś mocno mi doskwierała, bo we wszystkich kolejnych moich zajęciach i zatrudnieniach ona się pojawiała. Postanowiłem się w związku z tym zawodowo zająć zatrudnianiem ludzi. No i rozpoznałem wtedy właśnie, że mam taki kłopot, ja osobiście, polegający na tym, że miast skupiać się na zadaniu, to zatrudniam ludzi do siebie, nie do celu, nie do biznesu, nie do potrzeby wynikającej z tego, jak firma funkcjonuje, tylko do tego, żeby mnie było z tą osobą dobrze. Jak zrozumiałem, że to jest błąd, to oczywiście więcej takich fuck-upów nie popełniałem i tkwiłem w tym przekonaniu, słuchajcie, przez kilkanaście lat, do momentu, dopóki trzy miesiące temu nie zadzwoniła do mnie wspomniana na początku Ewelina pod tytułem <laughs> zachęcam cię i rekomenduję cię do udziału w FuckUp Nights, to wtedy stwierdziłem, że jednak się z tego nie wyuczyłem, z tego błędu. No i trzeci efekt, słuchajcie, o którym, czy ostatni efekt, o którym chcę powiedzieć dzisiaj, to efekt ślepego autorytetu, czyli takiej w skrajnym przypadku, nie wiem, czy kojarzycie taki psychologiczny eksperyment Milgrama, w którym ludzie sobie zadawali ból w jakichś przedziwnych okolicznościach, wydawało im się, że hmm? No to ten właśnie w, w moim przypadku bardzo często pojawia się w sytuacji, w której hmm, w czasach, kiedy pracowałem w korporacji, wierzyłem moim szefom. Miałem takie jakieś przekonanie, że jeżeli ktoś jest moim prezesem, to jest w jakiś boski sposób obdarzony wyjątkowym sposobem, dobrym sposobem myślenia i nie popełnia błędów. W związku z tym ja mogę, wykonując, nawet będąc wysoki, wysokiego szczebla menedżerem, bo miałem taki epizod w swoim życiu, to był kolejny fuck up, byłem przez bardzo wiele lat dyrektorem komunikacji dużego banku i szefem biura prasowego i, i, i dosyć dużą karierę w tej części świata robiłem. E, okazało się, że zawierzyłem za, za bardzo mojemu szefowi i moja praca skończyła się wtedy, kiedy coś mnie tknęło, mówię, jakoś czuję, że nie jest to dobry moment, żeby mój były szef udzielał wywiadu w związku z tym, że ten bank miał być kupiony przez jakiś inny bank z Belgii. Mój szef był dosyć prostolinijnym, otwartym człowiekiem, nie owijał w bawełnę rzeczy. Zgłosił się do nas Reuters, agencja informacyjna, której jedną z wielu zasad było to, że nie autoryzuje wywiadów. Innymi słowy, jak przychodził ktoś z Reutersa, jak się coś powiedziało temu Reutersowi, klamka zapadła, nic z tym nie można było zrobić. W tej formie rzecz wychodziła do świata. No i mój szef był bardzo przekonany o tym, że to jest właściwy moment, żeby z Reutersem rozmawiać. Ja byłem bardzo przekonany o tym, że to nie jest dobry moment. Czułem, że może się coś zdarzyć niepokojącego. Była to taka sytuacja, w której to o raczej on, a nie jako rzecznik, nie ja jako rzecznik powinien, powinienem występować, czy raczej on powinien się tam pojawić. No i w tym rozochocony znakomitą rozmową ze świetną zresztą dziennikarką, która doskonale podchodziła takich ludzi jak pan prezes, E, powiedział, bo wie pani, z tymi żabojadami to jest jakoś. Myślę sobie, no masakra. No jest szansa, że dziennikarkę przekonam, żeby wycięła tych żabojadów z tego, całej, z całej tej opowieści, bo to ani od, wiecie, to ani, ani z bankiem związane, jakiś ozdobnik. A skąd? Reuters był uprzejmy opublikować tę informację, ten fragment wywiadu. Przetłumaczył go na angielski, przetłumaczył wyjątkowo zgrabnie na wszystkie języki świata owego żabojada, owych żabojadów. I od tego momentu była ta, taka sytuacja, z której z drobnego wywiadu, który miał być wywiadem o sukcesie, o tym, że polski bank kupowany jest przez zagraniczny bank, jest fajna inwestycja, rzeczy się dzieją, kasa płynie. Miałem kryzys międzynarodowy, bo Belgom, jak się później okazało, powiedzieć, że są żabojadami, graniczy z największą obrazą ever. Nawet nie potrafię sobie wytłumaczyć. Gdybyśmy to przenieśli na język piłki nożnej w Polsce, to może macie jakiś pomysł, jakby jedni drugich nazywali. No w każdym razie dramatyczny kryzys. Powiedziałem, nigdy więcej, nigdy więcej. To jest ostatni niezawiniony w pewnym sensie, ale wynikający z efektu aureoli kryzys w moim życiu, czyli zgody na to, że mój szef wie lepiej i ja, mimo że mam taką intuicję czy takie przekonanie, ulegam mu i zgadzam się na jego, na jego wystąpienie. No i teraz tych fuck-upów było bardzo wiele. Jak powiedziałem wcześniej, to co dla mnie jest ważne, co jakoś mnie buduje w kontekście myślenia o porażkach, to nie przekonanie o tym, że one mi pomagają, wybaczcie poprzednicy, tylko to, że staram się w jednej kategorii, w jednym momencie, w jednej obszarze nie popełniać podobnych błędów wielokrotnie. To raczej o takim rodzaju wyciągania nauczki myślę, bo długo mi rzeczywiście zajęło zrozumienie, że porażka jest immanentną cechą, częścią nas samych. Przede wszystkim z tego powodu, i tu dygresja, kilka lat temu wyprowadziłem się do lasu daleko poza Warszawę, między Lublinem a Warszawą, więc w jakimś sensie czuję się z oboma miastami równie związany, bo ostatnio często tutaj bywam, współpracując z platformami startupowymi. A więc kiedy przeniosłem się do lasu, uświadomiłem sobie, że słowo porażka występuje tylko w języku ludzkim i nie, wybaczcie, bo oczywiście natura nie ma języka, więc to pewnie jakaś metafora, ale nie pojawia się w kontekście natury. Natura nie zna porażki. Jak drzewo u mnie w lesie się przewraca, to tabun robaków dookoła tego drzewa ma święto lasu pod tytułem będziemy mieli co żreć przez najbliższe ileś tam miesięcy, tygodni i tak dalej. W tym sensie nie jest porażką to, że ono się przewróciło. To jest jedynie pokarm dla kolejnego nowego pomysłu, nowej idei, nowego zdarzenia, nowej grupy, która w związku z tym buduje coś nowego, coś, coś co ma wartość na przykład nowego życia.
Więc jeżeli słowo porażka występuje tylko u człowieka, to da się je w jakimś sensie okiełznać, to znaczy jego znaczenie i wszystko to, co ono buduje w naszych głowach. Stąd ta wycieczka w stronę błędów poznawczych i stąd ta, to pójście w stronę rozpoznania, co tak naprawdę w danej sytuacji myślimy i jak sobie układamy w sposobie myślenia zdarzenie, które nam się przytrafiło, czy je kategoryzujemy jako skrajną klęskę, lekką porażkę, drobny fuck up, poślizgnięcie się czy potknięcie, zależy wyłącznie oczywiście od nas i ta prawda jest ultra banalna, więc wybaczcie, że o niej mówię. Jednak ona mocno ze mną zostaje. I w tym sensie także przypomina mi się takie powiedzenie, które gdzieś widziałem, nie pamiętam jego autora, o tym, że największym błędem człowieka jest to, że zabiera sobie czy nie pozwala sobie na popełnianie błędu. I to chyba jest też taka myśl, która dla mnie jest istotna po tym, w tym dzisiejszym spotkaniu z wami, z którą chcę was zostawić, bo ona jest też o czymś, co sobie odbieramy, i mówię tu z perspektywy tego, który sobie właśnie napisał inskrypcję <laughs> kończącą, czyli na pogrzeb, że zapominamy, że mamy prawo do porażki, prawo do błędu, prawo do niedoskonałości i wiele innych praw osobistych. To jest tak banalne, a jednocześnie tak rzadko o tym mówimy i nie dajemy sobie takiego prawa. Zatem asertywnie dawajmy sobie prawa do błędów i do porażek. Bardzo wam dziękuję.